Hmm. Proszę bardzo, takie są zapasy napojów. To o, tymbark jabłko wiśnia. Taki o. Dobry taki w szkle. I kolejny jest tymbark malina mięta. Też taki w szkle, taki pyszny. Taki o, dobry. O, obok siebie będą. Tutaj jest o tymbark jabłko mięta. Taki też bardzo dobry, taki orzeźwiający wręcz. Taki mm, taki o, najlepszy według mnie. O. Tutaj jest jakiś nowy, jakiś tymbark Cute Mandarin. Jakiś mandarynkowy chyba. O, to też powinien być dobry taki. O. Rany, weź się. Tutaj. O. Tymbark. Brzoskwinia pomarańcza. Dwa litry duża butelka. Mm, no trochę napiłem się, bo mi się chci- zachciało pić. No, otworzę korek. Co tu jest? W korku. No, tu jest chyba, w tobie jest to naj, ale gówno widać na tej kamerze. U, więc super. I tutaj jest tymbark jabłko mięta, też w dużej butelce. Mm, taki pyszniutki, o. Tu nawet ma zastosowania. Taki dobry, dobry tymbark. O! O, jest. Zasób tymbarków.